Mamy czwartek, 29 dzień maja, wybory do drugiej tury wyborów prezydenckich już w niedzielę 1 czerwca. Proszę Państwa, dzieje się naprawdę tyle w materii nieporadności sztabu Trzaskowskiego, że czuję się w obowiązku opowiedzieć o tym Państwu w sposób dość krótki i merytoryczny, żebyście ewentualnym obrotem spraw po zamknięciu lokali wyborczych nie byli zdziwieni. Dlatego teraz to będzie fragment jednego z naszych wczorajszych programów, w których dokładnie opisałem to, co się nie zadziało, a dziać powinno w kampanii Trzaskowskiego. Zapraszam oczywiście Państwa do subskrybowania naszego kanału, polubienia tego filmu, udostępnienia go znajomym i uważnego, w miarę oczywiście możliwości, wysłuchania tego, co za chwilę Państwo usłyszycie. Zgodnie z najnowszymi badaniami CBOS tylko 32% Polaków popiera rząd Donalda Tuska. Negatywny stosunek do Rady Ministrów wyraża aż 44% badanych. Ponad połowa badanych jest z kolei niezadowolona z tego, że polskim premierem jest Donald Tusk. Proszę Państwa, kwestie merytoryczne w przypadku kampanii wyborczej w odniesieniu do tych badań nie mają najmniejszego znaczenia. Z tych badań, nie tylko z tych, jest jeden bardzo mocny wniosek. Donald Tusk pomiędzy pierwszą a drugą turą w ogóle nie powinien być obecny nawet w okolicy kampanii Trzaskowskiego. Powód jest bardzo prosty. O wyniku wyborów zdecydują niegłosujący, a więc nieprzekonani ani do Nawrockiego, ani do Trzaskowskiego. Obecność Tuska z tak marnym poparciem wraz z bardzo, bardzo marnym poparciem jego gabinetu nie pomoże niezdecydowanym podjąć decyzji, żeby zagłosowali na Trzaskowskiego. Zupełnie im w tym nie pomoże. Więc my to mówiliśmy od momentu zakończenia pierwszej tury. Donald Tusk jedzie na wakacje do czasu ogłoszenia wyników wyborów. Nie, wiedzą lepiej. To ja jeszcze zwrócę Państwa uwagę na końcu na te 5 punktów. Pierwszy omówiliśmy. Nie uderzać opętańczo w Nawrockiego, bo na tym etapie kampanii wzbudza się najszybciej współczucie albo skrajną irytację.
To jest fakt. My nie mówimy o kampanii wyborczej, która jeszcze będzie trwała kilka miesięcy. My mówimy o sytuacji, w której do wyborów pozostały kilka dni. To wszystko funkcjonuje na bardzo mocno zaciągniętych lejcach, można by powiedzieć. Te emocje eksplodują w bardzo wielu sytuacjach i w ogóle i Nawrocki, i Trzaskowski są w sytuacji wóz albo przewóz, tym bardziej, że różnica między nimi to jest, uśredniając, połowa błędu statystycznego. Na naszym YouTubie w zakładce posty znajdziecie Państwo dokładne wyliczenie odnoszące się do tego, dlaczego Trzaskowski powinien być na debacie w Końskich i co może stracić, nie będąc na tej debacie. Żadną argumentacją, to muszę podkreślić, jest mówienie o tym, że to jest szczujnia, że to jest uwiarygadnianie szczujni. To już nie ma znaczenia na tym etapie. Jeśli tam się idzie, jak to mówią, na żyletki, ząb w ząb, łeb w łeb, to walczy się na każdym froncie i o wszystko. Z mojej perspektywy Trzaskowski popełnił gigantyczny błąd, nie stawiając się w Końskich. Piwo Mentzena. No tak, Trzaskowski, Nawrocki zostali potraktowani jak marionetki. Trzaskowski zirytował część lewej strony swojej bazy. To profesor Markowski już po pierwszej turze mówił, że grzechem pierworodnym całej tej kampanii był ten zwrot taki totalny w pewnym momencie w prawą stronę. My to mówiliśmy na samym początku tej kampanii w naszych programach. Co najgorsze dla Trzaskowskiego, okazuje się, że afera z Grand Hotelem nie działa. Ona nie działa. My, proszę Państwa, monitorujemy cały czas te ruchy na bazie bardzo różnych narzędzi, także bardzo różnych sondaży. Nie ma wyraźnego śladu w sondażach pokazującego, że publikacja Onetu w jakiś konkretny sposób zadziałała. Na tym etapie kampanii mamy już teflon, szczególnie po stronie wyborców Prawa i Sprawiedliwości. I tego typu działania związane z Nawrockim, one w żaden sposób, paradoksalnie, nie sprzyjają niezdecydowanym. To może się wydać dziwne, proszę Państwa, ale popełniono na ten temat bardzo wiele publikacji na przestrzeni wielu lat, nie tylko w Polsce. Upraszczając, czego potrzebują niezdecydowani? Spokoju. Niezdecydowani wyborcy potrzebują spokoju, bo założenie jest takie, że obaj kandydaci chcą przekonać nieprzekonanych. W związku z tym ładują artylerię, strzelają. To nie działa, proszę Państwa. A jeśli działa, to w przypadku pewnej części niezdecydowanych <laughs> będzie działało odwrotnie.
Jak wy mi tu strzelacie w stronę tego tam, jak on się nazywa, Nawrockiego, cały czas, 24 godziny na dobę, no dobra, to ja pójdę i na niego zagłosuję. To może się tak skończyć. Ja tylko dla porządku mówię Państwu o tym, bo sztaby są głuche. Sztab Trzaskowskiego jest kompletnie głuchy, jest ślepy i głuchy i kompletnie nie reaguje na bardzo różne sygnały, o czym w dziesiątkach programów na etapie kampanii wyborczej na naszym kanale mówiliśmy. Debata w Końskich, to już było powiedziane, to w ogóle bezwarunkowo Trzaskowski powinien się tam znaleźć. Jeśli Państwo jesteście zainteresowani merytorycznie, dlaczego, przypominam, w zakładce posty na naszym kanale YouTube'owym jest matematyczne wyliczenie, co stanie się, jeśli Trzaskowskiego na tej debacie nie będzie. To nie jest kwestia tego, że on przegra. On bardzo dużo ryzykuje i może spowodować, że ta różnica pomiędzy Nawrockim a Trzaskowskim, ona się zwiększy na niekorzyść Trzaskowskiego. A poziom tego zmniejszenia może być taki, proszę Państwa, bo przypominam, błąd w badaniach to jest 3%. Różnica między nimi wynosi w tej chwili 1,5. Więc tam wystarczy delikatne tąpnięcie i z tych 1,5 zrobi się 2 albo 2,5. W skali błędu statystycznego to jest dużo, to jest nawet bardzo dużo. Ale w skali ogólnego poparcia, zobaczcie Państwo, może zadecydować, to też trzeba sobie powiedzieć, 200-300 tysięcy głosów zadecyduje o wyniku wyborów drugiej tury. Więc pojechanie na debatę do Końskich to jest dmuchanie na zimne, nawet na chwilę. Nieobecni w tej sytuacji nie mają racji na tym poziomie kampanii wyborczej. I ja wychodzę z bardzo prostego założenia na koniec jeszcze o Mentzenie. Mentzen poparł Nawrockiego. To, że on powiedział, że głosujcie jak chcecie i tak dalej, on dał jasny i precyzyjny komunikat, że jeśli ktoś podpisał 8 punktów deklaracji toruńskiej i jeśli te 8 punktów deklaracji toruńskiej jest dla ciebie ważne, to sprawa, na kogo masz zagłosować, też jest jasna. Odsyłam Państwa do stanu faktycznego z 20 maja, w którym opowiadamy Państwu, dlaczego na tym etapie, bo to się zmieni, to w perspektywie 2 lat się zmieni, ale tu i teraz, dlaczego Mentzenowi w Pałacu Prezydenckim potrzebny jest Nawrocki?
Bo jest mu tam potrzebny. Dzisiaj, teraz już nie będę tego tłumaczyć. Zachęcam do stanu faktycznego na naszym kanale.
W związku z czym na 8 punktów Karol Nawrocki zgodził się z 8 punktami, z niektórymi po bardzo krótkiej dyskusji. I efektem naszej rozmowy było to, że Karol Nawrocki podpisał deklarację, którą nazwałem deklaracją toruńską, że on się do tych 8 punktów będzie stosował, jeżeli zostanie prezydentem. Muszę powiedzieć, że to jest bardzo ważny gest, jeżeli ktoś zgadza się z tymi 8 punktami, jeżeli to są dla niego ważne sprawy, no to wybór w tym momencie powinien być oczywisty, bo mamy kandydata, który swoim podpisem zaświadczył, że będzie się do tych 8 bardzo ważnych punktów stosował.
I tyle, proszę Państwa. Milion znaków na niebie i ziemi, oprócz tego, co powiedziałem, wskazuje na to, że nie może być pewne. Jeśli Trzaskowski tych wyborów nie wygra. Ja mogę powiedzieć to zupełnie szczerze, ja sobie nie życzę tego, żeby nie wygrał, ale ja sobie mogę nie życzyć. To będzie, proszę Państwa, w 100% wina sztabu wyborczego Rafała Trzaskowskiego. To nie będzie wasza wina. Politycy będą na was zwalać winę, że bo robią to zawsze, że wy nie dowieźliście, wy nie poszliście, wy nie zagłosowaliście. Ja oczywiście zachęcam do tego, żeby iść i głosować. W ogóle, żeby iść i głosować. Ale jeśli Trzaskowski przegra, to cała ta kampania wyborcza, w szczególności czas pomiędzy pierwszą a drugą turą, daje jasny i mocno precyzyjny wniosek, który można uargumentować na kilka bardzo mocnych sposobów. To będzie wina tego sztabu. Trzaskowski nie przegra dlatego, że Nawrocki jest lepszy, miał lepszą kampanię. Trzaskowski przegra dlatego, jeśli przegra, że przegraną wywalczył mu jego własny sztab wyborczy. Mówię to Państwu na kilka dni przed wyborami, żeby ewentualnie potem nie było zaskoczenia, bo ja sam chcę być zaskoczony 1 czerwca, jak cisza wyborcza się skończy. Ale na razie nic nie wskazuje na to, żebym miał być zaskoczony, tym bardziej, że nie tydzień temu, ale dopiero teraz, po publikacji Onetu można mówić o tym, że w tych najnowszych badaniach Nawrocki będzie niedoszacowany. I to nie na poziomie tej różnicy, tylko nawet na poziomie od 2 do 4 punktów. A przypomnę, że ten mechanizm nie zadziałał, proszę Państwa. To pokazują wszystkie badania, które są na rynku. Nie zadziałał. Nie ma tąpnięcia. Nie ma reakcji i po stronie niezdecydowanych, i nie ma tej reakcji po stronie tych, którzy popierają Nawrockiego. Nie ma jej po prostu. A to, co jest, nadal się obraca w przestrzeni błędu statystycznego, więc tej reakcji po prostu nie ma. Mówiliśmy, nie walić w Nawrockiego.
Emocje uruchomione. I współczucie, i już na tym etapie jeszcze kolejna kwestia, czyli totalna irytacja. I to głosowanie na złość mamie. To był taki poklejony stan faktyczny. Jeśli jeszcze Państwo nas nie subskrybujecie, to zróbcie to. No i to, co mogę polecić, to trzymajcie kciuki w takim razie za tę niedzielę, bo nie możemy oczekiwać, że sztab wyborczy Rafała Trzaskowskiego będzie działać po prostu w sposób racjonalny, ale o tym mówimy od samego początku tej kampanii, tylko to jest mówienie jak grochem o ścianę, bo Towarzystwo Wzajemnej Adoracji z kolegami partyjnymi i koleżankami, jak się okazuje, wie wszystko najlepiej, a kompletnie w poważaniu ma to, co od początku tej kampanii mówią goście i gościnie naszych wieczornych programów, fachowcy z nieprawdopodobnym doświadczeniem w kampaniach politycznych w Polsce. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Jeśli możecie, to wspierajcie nas, bo dzięki Wam ten niepolaryzujący przekaz może po prostu trwać. Do zobaczenia dziś wieczorem o godzinie 20 spotkamy się z Andrzejem Rozenkiem, a o 21 z doktorem Tomaszem Kowalczukiem i z Marcinem Palade. I to wszystko dzieje się wyłącznie dzięki temu, że nas wspieracie. Do zobaczenia.